Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki.
Na dzisiejszym polowaniu musiałem zostać kobietą.
Witamy w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór. Tydzień temu musieliśmy z braku czasu antenowego nagle opuścić polowanie Dian, które co roku organizuje Zarząd Okręgowy Polskiego Związku Łowieckiego w Słupsku. Dzisiaj z przyjemnością wracamy do naszych koleżanek, aby kontynuować relację z ich zmagań z dziką przyrodą i panującymi stereotypami. Bo jak podkreślają same panie, w kuchni najlepiej prezentuje się facet, a dziećmi zajmuje się dziadek. Kobiety mają ważniejsze rzeczy do roboty, takie jak czyszczenie broni czy polowanie. Przy okazji babskich łowów opowiemy o zdobywającym coraz większą popularność w Polsce sposobie polowania, tak zwanym systemem skandynawskim. Zatem usiądźcie wygodnie w fotelach, bo zaczynamy niemal pół godziny tylko o łowiectwie. Zapraszamy. Kolejny odcinek zaczynamy trochę od końca, bo od rozładowania broni. Przypomnijmy więc tylko w kronikarskim skrócie, że jesteśmy właśnie po drugim pędzeniu i z zerowym dorobkiem po stronie upolowanej zwierzyny. I choć na polowaniu w tradycyjnym, z męskiego punktu widzenia gronie, byłby to powód do narzekań i podenerwowania, panie wyraźnie się tym nie przejmują i ze szczerym uśmiechem przygotowują się do kolejnej zmiany miejsca łowów. Próżno szukać wśród pań pesymizmu czy marudzenia. W przeciwieństwie do panów z naganki. Ci jakby trochę zawstydzeni takim obrotem sprawy trzymają się z boku. No ale nie ma czasu na użalanie się nad sobą, bo pan kierowca właśnie zajechał salonką i czas ruszać na kolejne pędzenie. Wśród pań nie widać jednak pośpiechu czy spowodowanej nie najlepszym otwarciem presji. Wręcz przeciwnie, panuje wesoła atmosfera i powszechny optymizm. Ale ten pozorny luz i spokój nie oznaczają braku koncentracji. O tą możemy być spokojni. Za to naganka wygląda raczej na nieco przestraszoną. Czyżby zbliżał się do niej pan redaktor?
Panowie, słuchajcie, słuchajcie, no, ja wiem, że to jest wasz teren, polujemy na terenie waszego łowiska, prawda?
Tak, jak najbardziej.
Słuchajcie, mam pytanie, bo dziewczyny mnie tak pytają, czy wy tak celowo pędzicie, żeby nic nie wypędzić, bo to już drugie pędzenie, no i kurde, nic nie ma.
Znaczy,
Zwierzyna bardziej się chyba dziewczyn boi, w drugą stronę ucieka.
w każdym miocie coś jest, aczkolwiek ucieka do tyłu, ale tak zganiamy, że będzie koniec dobry. Także.
No, no, mówią, że koniec zawsze jest dobry tak. i, i wieńczy dzieło, nie? Ale, ale chłopaki, no, no trzeba się postarać, no bo one już straciły, że tak powiem, wiarę w was. No nie może być tak, że, że, że nic nie wypędzimy.
Tak, starały się jak najbardziej, widać to po nas, <laughs> także będzie coraz to lepiej, na pewno.
Tak?
Tak.
Co mnie to będzie lepsze.
Tak.
Bo ja w tym miocie to widziałem wiewiórkę, później dru- drugą wiewiórkę, y, dwa psy, y, całą chmarę naganiaczy, że tak powiem.
Kuna też była.
No, dobrze, że się nie pogubili.
Tak, że na jednej linii żeśmy wyszli.
Y, ale widziałem, prawie się za ręce trzymaliście, więc <laughs> nie mogliście się zgubić.
Także nic nie mogło do tyłu uciec, nie?
Oj, widzimy lekkie zawstydzenie, tym bardziej, że możecie liczyć na pomoc niezawodnych piesków, choć ten to chyba się dopiero uczy.
Słuchajcie, słuchajcie, drogie panie, coś wam powiem. Gadałem z naganiaczami, bo tak zarzuci, taki zarzut się pojawił, że oni tak pędzą specjalnie, żeby nic nie wypędzić, nie? Ale oni naprawdę powiedzieli, że starają się jak mogą, trzymają się za ręce nawet jak idą tyralierą, żeby nic nie uciekło do tyłu. No nie wiem, czy trzeba ich jakoś zachęcić, czy tam tupnąć nogą bardziej, jak myślicie?
Kobiety to się łapie za kolana podobno, a co z mężczyznami, to nie wiem.
A słuchajcie, a może to właśnie jest tak, że chyba myśliwy, czy Diana powinna złapać za kolanko, a, a podobno tam mówią, że czym grubszy zwierz, tym wyżej bierz. Także ja nie wiem, jak tam wczoraj było, nie? Także taka koleżanka tam po powiedziała, że najlepszy to jest prawiczek, tak, do tego.
I stąd puste mioty. Ja mam dwóch synów.
No brawo! Nie sądziliśmy, że panie mają takie poczucie humoru i cięty dowcip. Na miejscu zebrały się już chyba wszystkie Diany. Pora zatem podjąć decyzję, co dalej. Prowadzący konsultuje najbliższe działania z pomocnikiem, tak że panowie z naganki aż podskakują. Czyżby to zwiastowało podjęcie działań w jakimś szczególnym łowisku? Zanim tam wylądujemy, trzeba znów grzecznie zapakować się do salonki. Panowie, co zrozumiałe, ustawiają się zgodnie z dobrym obyczajem na końcu kolejki, ale co tutaj robi pani Mirosława? Na naszym nowoczesnym transporcie dumnie prezentuje się logo gospodarzy łowiska, a w środku panie już planują, jak przyrządzą upolowanego dzika. Podróż mija spokojnie i jak zawsze na luzie, choć panna Mirosława wydaje się być jakby troszeczkę onieśmielona. Na miejscu kolejnego pędzenia prowadzący wymieniają uwagi i konsultują wszystko z naganką. Jak widać, napięcie rośnie i presja coraz bardziej daje się panom we znaki. Łowiecki zmysł Mirosławy chyba wyczuł obecność zwierzyny w okolicy, więc nie ma na co czekać. Ruszamy żwawym krokiem, bo czasu coraz mniej, a tu przecież przydałoby się jeszcze coś upolować. Przed nami spory kawałek drogi do pokonania, ale w tak miłym towarzystwie czas szybko leci. Panie, jak widać, niezależnie od okoliczności mają na sobie oprócz typowo myśliwskiego nieco bardziej standardowe wyposażenie. W trakcie marszu wymieniają się opiniami na temat nowych maseczek czy odżywek do włosów, podczas gdy pan prowadzący udaje, że nic nie słyszy albo go to nie interesuje. Jego zadanie to sprawnie rozstawić panie w łowisku.
Idziemy na kolejne pędzenie, koleżanki pozostają na stanowiskach, a my idziemy dalej i patrzymy, gdzie jest nasze miejsce. Zanosi się na to, że chłopaki po reprymendzie, w sensie naganiacze, wzięli to sobie głęboko do serca i w końcu coś wypędzą. Przepraszam, koleżanko, który numer?
dwadzieścia trzy.
Boże, zgubiłem się, nie wiem gdzie mam, ja mam dwadzieścia pięć, to dalej będzie.
Dalej, dalej.
Fajnie jest na tym polowaniu.
Super.
Dobra, to, to nie przeszkadzam, lecę dalej.
Połamania.
Proszę nie spowalniać polowania, pani Przemysławo. Nie dość, że nieogolona, to jeszcze się ociąga. O tak, biegiem proszę. Koleżanki jeszcze nic nie upolowały i nie mają zamiaru tracić ani chwili. Tym bardziej, że miejsce, do którego właśnie dotarliśmy, wydaje się być idealne na pędzone polowanie. Niektóre panie już oczami wyobraźni widzą szarżujące w pole dziki. Na razie szarżuje tylko samotna sarenka, która postanawia zawczasu opuścić teren babskiego polowania. Ostatnie diany zajmują swoje stanowiska, czyniąc łowieckiej tradycji zadość. Dobrze, że na kolanku się skończyło, bo ponoć im grubszy zwierz, tym wyżej bierz. Kolejni uciekinierzy poszli w pole, z którego polowanie obserwuje chmarka jeleni. A jest na co patrzeć. Prawda, drodzy panowie, że widok damy z karabinem robi piorunujące wrażenie? Niektóre okazy mogą paść na sam widok takiej diany. No ale dość tych zachwytów, bo panie zaraz powiedzą, że panowie też prezentują się w lesie nie najgorzej, ale tym się jakoś w naszym programie nie zachwycamy. No cóż, może kiedyś, gdy do naszej redakcji dołączy jakaś koleżanka? Na razie jednak magazyn Darz Bór, tak jak dzisiejsza naganka, składa się z samych osobników płci męskiej. Za to panie wydają się nie przejmować widokiem uciekającej zwierzyny, która z końcem pędzenia miała jeszcze ochotę nawinąć się pod lufę. Tymczasem my już z daleka czujemy jakieś fajne zapachy. To znak, że nadeszła pora karmienia, a że na polowaniu w głównej roli występują dzisiaj damy, należy się profesjonalny catering i porządna infrastruktura. Panowie z naganki chcą chyba zjeść, zanim pojawią się lekko rozczarowane ich pracą panie. Spokojnie, chłopaki, chodzą słuchy, że w końcu coś pojawiło się na rozkładzie, więc spadła presja i teraz powinno już pójść z górki.
Koleżanko, jako pierwsza dzisiaj udało się koleżance pozyskać jakiegoś zwierzaka.
Udało się.
I co się udało?
Lisek.
Jeden był?
Jeden.
Jednym strzałem?
Jednym strzałem.
To gratuluję.
Dziękuję.
Uratowała koleżanka, że tak powiem, honor, nie Dian, tylko tych facetów, co gonią.
No jak nie ma innej zwierzyny, to trzeba w to, co jest, no nie? Co wyjdzie.
Gratuluję.
No to teraz już z czystym sumieniem nasze drogie panie mogą zająć się konsumpcją. Po takiej pajdzie chleba ze smalczykiem i kiszonym ogórasem sił na polowanie wystarczy do późnego wieczora. Panowie naprawdę starali się ugościć koleżanki najlepiej jak potrafią i gdyby to od nich zależało, zwierzyny też byłoby pod dostatkiem. Ale natury nie da się okiełznać i dzik na razie musi wystarczyć na kanapce. Koledzy od cateringu wyglądają na nieco stremowanych wśród tylu pań pod bronią. Spokojnie, nie ma teraz bezpieczniejszego miejsca niż człuchowskie lasy i nie mówimy tego złośliwie z punktu widzenia tutejszej zwierzyny. Po prostu obserwując dotychczasowy przebieg polowania widzimy, że diany bardzo dbają o przestrzeganie zasad B H P i ani przez moment nie pozwalają sobie na jakąś nonszalancję czy brawurę w łowisku. Wystarczy tylko spojrzeć, jak grzecznie i kulturalnie siedzą przy stole. Aż szkoda, że pań w Polsce poluje tylko nieco ponad dwa tysiące. Może nasz program będzie sygnałem dla niezdecydowanych, że warto zostać Dianą?
Korzystając z przerwy na śniadanie, nasze Diany posilają się, natomiast my posłuchamy kilku ważnych sygnałów, które zawsze powinny pojawić się w czasie polowania. Zagra nam je tutaj kolega, także poprosimy. Pierwszy sygnał będzie naganka naprzód.
Naganka naprzód.
Kolejnym ważnym sygnałem, który zaprezentuje nam kolega sygnalista, jest zakaz strzału miot. I na sam koniec powinniśmy usłyszeć ostatni sygnał, czyli
Rozładuj broń. Koniec pędzenia.
poprosimy. No właśnie, ale nie martwcie się, to jeszcze nie koniec polowania, jeszcze coś zobaczycie.
Zobaczymy łosia. Ale zanim to nastąpi, chcemy wykorzystać czas, w którym panie przeżuwają jeszcze resztki dzika i porozmawiać z łowczym okręgowym, który oczywiście dzisiaj dla potrzeb polowania przybrał imię Mirosława i każe do siebie mówić per pani.
Skąd pomysł na polowanie Dian?
Swego czasu koledzy, których żony polują, zachęcali, żeby zorganizować polowanie takie integracyjne dla Dian Okręgu Słupskiego, ponieważ w tej chwili mamy koło setki już Dian na dwa tysiące sześćset myśliwych. No więc kiedyś, kiedyś tam właśnie zorganizowano pierwsze polowanie, gdzie padły dwa lisy. Koleżanka, która dzisiaj uczestniczy również, została autentycznie królową, bo ona obydwa pozyskała. No i było to sześć lat temu i tak sukcesywnie żeśmy zaczęli organizować. Koła są bardzo chętne do organizacji, do przygotowywania terenu. Muszę powiedzieć, że w tym roku mam problem, gdzie zorganizować polowanie dla Okręgowej Rady Łowieckiej, bo wszyscy chcą Diany przyjąć do siebie. Ale mam nadzieję, że damy radę. Po prostu polujemy E, Polujemy na naszym okręgu w różnych miejscach. Jest to szósta już edycja e, polowań. Czasami są to polowania no, z małym pokotem, czasami są z bardzo dobrym pokotem. A e, intencja, no, mi się wydaje, żeby zjednoczyć Diany nie tylko naszego okręgu, a w ogóle i w ich towarzystwie się bardzo miło poluje.
Jak wiele Dian jest na dzisiejszym polowaniu?
No dzisiaj wyjątkowo dużo, bo dwadzieścia sześć koleżanek przyjechało, no niemalże z całej Polski, bo i z Łodzi, z Poznania, Bydgoszcz, Gdańsk, no i nasze miejscowe również są. Także cieszymy się, że te polowania nabierają jakiegoś rozmachu. Bardzo możliwe, że w przyszłym roku już zrobimy polowanie w jednym dniu, ale w dwóch grupach, bo może będzie taka potrzeba.
W jakim kole łowieckim dzisiaj polujemy?
Dzisiaj polujemy w kole łowieckim Darz Bór Człuchów, e, koło, które pozyskuje bardzo dużo zwierzyny, e, około osiemdziesięciu jeleni e, i w zeszłym roku pozyskano ponad czterysta dzików.
No, panowie, takie statystyki i nie chcecie się podzielić zwierzyną z paniami? Nieładnie. Mamy nadzieję, że to tylko jakaś chwilowa, drobna niedyspozycja i w następnym pędzeniu będzie dużo lepiej.
Kolego Zbyszku, w tym roku jesteś gospodarzem polowania dla Dian.
Tak, nasze koło się podjęło, zarząd się oczywiście podjął, nie, nie jako prezes, bo rządzi w kole zarząd. Podjęliśmy się, bo lubimy zawsze nowe wyzwania w kole. I mogę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony i podejrzewam zarząd, bo zarząd prawie jest w całym składzie tutaj, z tego polowania. Może wyników nie ma na razie rewelacyjnych na, na, na tą chwilę, ale atmosfera fajna. Bardzo sympatyczne panie zdyscyplinowanie, zdyscyplinowane koleżanki Diany, tak bym powiedział. Nie ma żadnego problemu na, na tą chwilę z nimi i, i my co roku prawie organizujemy nie tylko z Dianami, ale rady okręgowe polowania. Dla nadleśnictw organizujemy, bo robiliśmy w ubiegłym roku ze zwyżek, chcieli zobaczyć, jak to się poluje, bo my pierwsi jako nasze koło zainaugurowało zwyżki. Lubię metody skandynawskie, a dlaczego? Dlatego, że poluje się to, spokojne jest to polowanie, można robić selekcję zwierzynie, bo ta zwierzyna wolniej chodzi, można dokładnie ją trafić i podnieść tą zwierzynę, a na tradycyjnym polowaniu, na nagonce, zbiorowych polowaniach tradycyjnych, niestety ta zwierzyna biegnie szybko albo się cofa do tyłu i naprawdę napotkać ją jest bardzo ciężko.
Czy organizacja polowania dla Dian to łatwa sprawa?
Łatwa sprawa. Teraz żem się przekonał, że jest łatwa sprawa i, i tak jak mówiłem wcześniej, jestem bardzo zadowolony z tego polowania. Nie tylko ja, ale i cały zarząd i kolega Marian Wilczewski, łowczy okręgowy, gdzie bardzo mocno współpracujemy. On zawsze na nas polega, my na nich polegamy. Ta współpraca musi być obopólna, żeby ten związek łowiecki przetrwał, tak bym powiedział.
Miało być ostatnie, ale jeszcze jedno takie po cichu.
Fajne dziewczyny polują?
Bardzo fajne.
No, super.
Nie dodam więcej nic, tylko powiem, że bardzo fajne.
I tym miłym akcentem zakończymy rozmowę z naszym gospodarzem.
Przyłączamy się do spostrzeżenia prowadzących program. Ruszamy z naszym mikrofonem między panie, aby poznać genezę narodzenia się u nich tak męskiej, wydawałoby się, pasji.
Mam tu dwie miłe panie i mam pytanie. Jak to się w ogóle stało, że panie zaczęły polować?
No takie tradycje rodzinne.
A u koleżanki?
Też tradycje.
Czy nie, nie było tak, że to tak przyszło z nieba, wiecie co, biorę flintę i idę do lasu?
Nie, to taka jakaś, jakoś tak rodzinnie. Mąż poluje, teściu poluje.
A, a u, u koleżanki też mąż?
Mąż i syn.
O proszę, czyli, ale najpierw oni polowali, czy najpierw pani?
Najpierw oni, a potem ja.
Czyli rozumiem, że to poszło o to, że trzeba ich skontrolować, co oni w tym lesie robią.
Nie no, nie będę sama w domu siedziała.
O, i fajna pasja?
Bardzo fajne.
Podoba się na polowaniach?
Bardzo. Można odpocząć.
Lepsze niż robienie na drutach.
No na pewno. Idziemy pytać dalej. Przepraszam bardzo, mam takie pytanie. Jak to się stało, że no, kobieta wylądowała w lesie i poluje?
Hmm, bardzo trudne pytanie.
No dlaczego? No co, co, co koleżankę ciągnie do tego lasu?
Przyroda.
No ale ktoś w rodzinie poluje jeszcze, czy koleżanka sama?
Nie, nie, jestem pierwszą. Zapoczątkowałam tradycję.
Dobra, to mnie bardzo zainspirowało. To proszę mi powiedzieć, skąd to się wzięło i dlaczego koleżanka poluje?
Sposób na spędzenie reszty życia. Wychowałam dzieci, mam dużo czasu, więc lubię przyrodę.
I tylko dlatego?
To aż dlatego.
A, a powiedzmy, a co daje kobiecie bycie Dianą, bycie myśliwym?
No, olbrzymią satysfakcję. Poczucie bezpieczeństwa, zdecydowanie.
A faceci patrzą z takim podziwem?
Respekt, tak, tak.
No, no właśnie to chciałem zapytać.
Bardzo, bardzo, bardzo zazdroszczą. Oczywiście zazdroszczą strasznie.
Przepraszam, a koleżanka dawno poluje?
Od dwa tysiące szóstego roku.
Czyli nie tak dawno.
Nie tak dawno.
A wcześniej ktoś w domu polował?
Nikt.
Wow, znowu Diana, która sama poluje. A skąd pomysł na to, żeby w ogóle polować w lesie?
Moja mama polowała ze swoim, pra-, mo-, ze swoim dziadkiem, czyli moim pradziadkiem i powiedziała mi, że to jest coś fajnego, aż nas krzyczą, <laughs> że to coś fajnego, więc zaczęłam polować. I teraz moja mama też jest myśliwym i właśnie dzisiaj strzeliła dzika, y, nie dzika, tylko lisa. <laughs>
Wow!
Jest godzina za dziesięć trzynasta. Czas rozwiezienia zejdzie Krzysztof do godziny wpół do drugiej zejdzie, nie?
trzynasta trzydzieści zejdzie nam. I trzynasta trzydzieści rozpoczynamy polowanie dopiero. To nic, że wcześniej siądziemy na zwyżki, ale rozpoczynamy trzynasta trzydzieści polowanie.
A zatem zbliżamy się do momentu kulminacyjnego dzisiejszych łowów, czyli polowania tak zwanym systemem skandynawskim. To dla nas nowość, o której co nieco słyszeliśmy, ale najlepiej oczywiście zapytać specjalistów, którzy mają już na koncie kilka takich polowań.
Będziemy polować na zwyżkach. Na zwyżkach e, też przepisy regulują, jakie zwyżki powinny być, jaka wysokość tych zwyżek, że zwyżka musi być od ziemi do siedziska dwa metry wysokości, tak przepisy na to pozwalają. Możemy oddawać strzał w każdą stronę na osiemdziesiąt, do osiemdziesięciu metrów. Nie obowiązuje krotność lunety tylko do trzy, może mieć każdy jaką ma lunetę do używania polowania, może stosować na zwyżkach. Tak pozwalają przepisy. Zaraz będzie zbiórka, zaraz będzie odprawa na te zwyżki i ustalamy godzinę, że rozpoczynamy przykładowo o godzinie trzynastej i do godziny piętnastej. Do piętnastej godziny nikt nie może zejść ze zwyżki ze względu na bezpieczeństwo, bo zwyżki nieraz jedną drugą widać, jedna z drugą się widzi, zwyżka, i nie może nikt schodzić w tym czasie. Bezpieczeństwo przede wszystkim, jeszcze raz bezpieczeństwo musi być zachowane. Chociaż polowania ze zwyżek są bardzo bezpieczne, bo cała Skandynawia prawie poluje ze zwyżek. Nie? Naganka chodzi w dwóch kierunkach chodzi, także ta zwierzyna nie wie, co się dzieje w łowisku, bo tak, z jednej strony gonią przykładowo w prawo, z drugiej gonią w lewo i tak na przemian te nagonka się przemieszcza. Po kilku chłopaków dojdą do zwyżek, tak samo mogą podejść, tak samo i cały czas chodzą po terenie tam, gdzie zwierzyna powinna być, nie?
Czy takie polowanie jest bardziej efektywne niż polowanie stricte zwykłe, zbiorowe?
Powiem taki przykład. W ubiegłym roku mieliśmy polowanie ze zwyżek dwie godziny, które trwało. W ciągu dwóch godzin padło dwadzieścia sześć sztuk na pokocie było. Rekord w kole, jeszcze takiego pokotu nie mieliśmy, gdzie polowanie trwało dwie godziny tylko, nie?
Czyli są efekty.
Są efekty, ale to polowanie jest trudniejsze z jednej strony, bo to trzeba zorganizować transport, rozwieźć. Yy, nagonka musi być dobrze poinstruowana, gdzie powinna chodzić, gdzie powinna się przemieszczać. Także jest to trochę utrudnione, ale polujemy tylko dwie godziny. Mamy czas, cały dzień osiem godzin na to. Później możemy zbierać tą zwierzynę, później możemy wcześniej usiąść sobie przy ognisku, porozmawiać, przedyskutować właśnie takie polowania ze zwyżek. I my podjęliśmy, w ubiegłym roku podjęliśmy, uchwała zarządu była, że budujemy na wszystkich łowiskach zwyżki. I w tym roku na dwóch łowiskach pobudowaliśmy zwyżki. Mamy w tej chwili sto pięćdziesiąt zwyżek. Wszystkie, można powiedzieć, łowiska mamy obstawione zwyżkami na dzień dzisiejszy.
Oj, coś przytkało pana prowadzącego. Może to dym z ogniska? Nie ma czasu na cackanie się, bo czas ruszać na zwyżki.
Mamy koleżankę, z którą będziemy polować na zwyżce.
Boi się koleżanka?
Nie wiem.
Strzelimy coś?
Mam nadzieję.
No dobra.
Zobaczymy, czy w praktyce wygląda to równie dobrze, jak wynikało z rozmowy z prowadzącym. Jedno natomiast pozostaje na pewno bez zmian. Dalej przemieszczamy się przy pomocy naszej niezawodnej, ekskluzywnej salonki. Tylko nasz pan redaktor jakiś taki smutny, że musi osobnym wozem jeździć. A może to skupienie, żeby czasem nie zgubić konwoju i nie przegapić wysiadki koleżanki, z którą przyjdzie nam zasiąść na zwyżce. Przyspieszmy więc nieco rozładunek i zameldujmy się wreszcie przy naszym miejscu polowania. Jak wygląda polowanie sposobem skandynawskim, powiedział nam już w szczegółach prowadzący. Wszystko przebiegało zgodnie z jego słowami. No może kolega łoś przebiegał poza planem, ale nie mieliśmy nic przeciwko, bo to naprawdę spora rzadkość w większości polskich lasów spotkać tego jegomościa. Reszta według planu, czyli naganka wędrująca raz w jedną, raz w drugą stronę i pojawiająca się znacznie częściej niż w poprzednich pędzeniach zwierzyna. Co najważniejsze, w końcu coś większego wpakowało się na lufę polującej gościnnie Przemysławy.
Słuchajcie, udało mi się uratować honor Diany. Ja jako Przemysława pozyskałem dzika.
Pozyskałam.
Pozyskałam dzika.
Zachwytów nie było końca. Wreszcie też nasza świeżo upieczona Diana mogła zapozować do zdjęcia, bo wcześniej jakoś nie przyciągała obiektywów aparatów. Na koniec tradycyjny złom i można wracać na pokot. Pokot może nie był zbyt obfity, a gdyby nie dzik naszej przybranej Diany, to nie byłoby nawet co do gara włożyć. Ale po raz kolejny podkreślamy, że nie to jest na polowaniach zbiorowych najważniejsze. Liczy się atmosfera i integracja, która jednoczy myśliwych wewnątrz macierzystego koła i pozwala poznać kolegów i zwyczaje panujące w kołach z innych regionów Polski. A polowanie Dian niestety dobiega końca. Jeszcze tylko podziękowania za bezpieczne i sympatyczne łowy od prowadzącego i czas się pożegnać. Było nam niezmiernie miło gościć z naszą kamerą wśród tylu przemiłych pań, które nieco pod prąd uklepanym standardom zamiast kijków do Nordic Walking zabierają do lasu karabin i uganiają się za dzikami. Mamy również nadzieję, że duża ilość polujących pań sprawi, że ten nieszczęsny wizerunek polskiego myśliwego będzie się poprawiał, aż ta odpowiedzialna pasja zacznie być traktowana ze zrozumieniem i szacunkiem, jakim darzeni są myśliwi w innych krajach Europy. Darz Bór i do zobaczenia za tydzień.